24 czerwca, w ósmą rocznicę ponownego otwarcia odbudowanego cmentarza obrońców Lwowa, odbyła się niecodzienna uroczystość. Na nekropolię powróciła figura orła, stanowiąca fragment dawnego nagrobka generała Brygady Wojska Polskiego Bolesława Popowicza. Rzeźbę orła odnaleziono na początku lat 90., gdy po upadku Związku Sowieckiego przystąpiono do rozbiórki pomnika Lenina, stojącego tuż obok Opery Lwowskiej. Gdy usunięto pomnik i przystąpiono do demontażu cokołu, okazało się, że wewnątrz, obłożona fragmentami żydowskich macew i polskich płyt nagrobnych, znajduje się rzeźba orła. Ocalała, stanowiła bowiem rdzeń betonowego postumentu.
Orzeł był już podniesiony, podparty. No i to była, prawdę mówiąc, taka wielka antybolszewicka propaganda, bo ludzie przechodzili obok, pokazywali jeden drugiemu, mówili, a widzicie, co robili z naszymi nagrobkami. No i dlatego ten orzeł później okazał się w siedzibie Towarzystwa Polskiego w Rynku, a z siedziby Towarzystwa okazał się w konsulacie.
Rzeźbę orła przekazał do polskiej placówki konsularnej we Lwowie niezastąpiony opiekun miejsc pamięci narodowej, niestety już nieżyjący Eugeniusz Cydzik.
Orzeł był przechowywany dlatego, że nie wszystkie grobowce na cmentarzu obrońców Lwowa jeszcze dzisiaj mają taki kształt, jak miały przed wojną. I ten orzełek czekał na to, żeby grób generała Popowicza nabrał taki kształt, żeby można było go z powrotem wstawić.
Staraniem Konsulatu Generalnego Rzeczypospolitej Polskiej we Lwowie figura orła została odnowiona.
Chcieliśmy, żeby on wrócił po prostu na cmentarz symbolicznie, dlatego że ten obecny nagrobek generała Popowicza jest zupełnie inny niż wtedy był i teoretycznie trzeba by zrekonstruować cały grób, jak gdyby od początku cały grobowiec, żeby on mógł wrócić w to samo miejsce, więc przypuszczam, że raczej takich ingerencji w ten cmentarz już nie będzie, prawda, że raczej to jest taki jego kształt zamknięty już.
Historia z figurą orła jest na tyle zagmatwana i tajemnicza, że do dziś nie wiadomo, czy to Sowieci, czy może jeszcze wcześniej Niemcy zabrali rzeźbę z cmentarza we Lwowie.
Nagrobki na tym cmentarzu były niszczone w różne czasy przez różne władze okupacyjne. Wiadomo, że niszczenie zaczęli już Niemcy podczas okupacji Lwowa i że na tym samym miejscu, gdzie stał pomnik Lenina, w czasie niemieckiej okupacji stał taki znak ku uczczenia Adolfa Hitlera i całkiem niewykluczone, że część nagrobków została przez Niemców stąd zabrana, specjalnie pobita i fundament tego znaka dla Hitlera umieszczona, a Sowieci dalej wykorzystali odpowiednio ten pomysł.
Po wielu latach figura orła powróciła na swoje pierwotne miejsce. To wydarzenie ma wymiar symbolu, choć w żaden sposób niezaplanowanego. To jakby symboliczne zwycięstwo wartości europejskich nad totalitaryzmem. Z cmentarza obrońców Lwowa Maria Basza, Kurier Galicyjski.